Jeżeli nie robisz czegoś, co chcesz, bo się boisz, to czemu by nie robić tego, co chcesz i też się bać? Proste. I tak się będziemy obawiać i mieć wątpliwości. To jest ok. Zawsze będą. Ale i tak robisz. Życie polega na robieniu. Pomimo tego, że się boisz. Jak będziesz tego nie robił, też będziesz odczuwał strach. Tak czy siak. Więc lepiej zacząć robić. Jak się boimy? Idziemy tam, gdzie się boimy, bo i tak będziemy odczuwać lęk.